Przed badaniem dokładnie umyj i osusz ręce. Rozpakuj zawartość zestawu testowego i zapoznaj się z instrukcją użytkowania. Odwróć pudełko. Usuń folię z górnej części probówki do pobierania próbek. Następnie umieść probówkę w stojaku na probówki lub w tylnej części pudełka. Wyjmij sterylną wymazówkę do pobierania próbek z woreczka. Włóż końcówkę wymazówki do jednego nozdrza, na głębokość 2 do 4 cm, aż do napotkania oporu. Obróć wymazówkę 5 razy okrężnym ruchem wokół wewnętrznej ścianki nozdrza, aby upewnić się, że pobrano zarówno śluz, jak i komórki. Powtórz tę czynność w drugim nozdrzu. Teraz włóż wymazówkę do probówki. Obróć nią 10 razy, ściskając i dociskając główkę do dna i boku probówki. Pozostaw wymazówkę w probówce przez 1 minutę. Obróć i ściśnij probówkę kilka razy palcami od zewnątrz, aby zanurzyć w niej wacik. Po czym wyjmij wymazówkę. Nałóż mocno końcówkę wkraplacza na probówkę. Dokładnie wymieszaj, kręcąc lub potrząsając dnem probówki. Wyjmij test z zamkniętego woreczka. Połóż go na płaskiej, czystej i suchej powierzchni. Odwróć probówkę do pobierania próbek i dodaj 3 krople próbki testowej do każdego otworu testowego. Płytka nie powinna być przesuwana ani podnoszona podczas testu. Odczytaj wyniki po 15 minutach. To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.